Jak to raz w głowę wejdzie, to to już nie chce potem wyjść. Nie da się tego wyplenić, po prostu się nie da.
Repertuar tych naszych serów, to nasza oferta stale, stale się poszerza.
Nasze krowy jedzą lepiej niż my, bo one jedzą ekologiczne, a my, jemy, my, my kupujemy w, a my kupujemy w sklepie.
<laughs> My, my niekoniecznie, my niekoniecznie.
I od małego złapałem bakcyla, dziadek mi to zaszczepił i tata też zresztą, yy, gospodarstwa i pracy na nim.
Mój charakter chyba jest też ta, <laughs> jest też taki, że no ja potrzebuję gdzieś tam to swoje miejsce.
Nie pozwala na to, żeby stać z boku.
No i tak się okazało, że na początku no właśnie sery, które w ramach Góry Sera zaczęliśmy wytwarzać,
W ogóle jak ja sobie przypomnę te początki,
to jest ciągle taka ogromna, ogromna lekcja tego wszystkiego, nie? Pokory też takiej wobec, wobec tej pracy, wobec roli, wobec gospodarstwa.
straciłem pracę w okresie covidowym. Pracę było ciężko znaleźć, trzeba było znaleźć jakieś miejsce dla siebie, żeby z czegoś żyć, spróbować chociaż. No i stąd się wzięły właśnie sery. Na początku były to właśnie twarogi i sery jakieś bardzo proste, podpuszczkowe. Testowaliśmy na różne sposoby też z twarogami, z jakimiś przyprawami, ale twaróg ma to do siebie, że to jest ser, który broni się sam z siebie, bo on jest dobry po prostu naturalny. Ze śmietanką na słodko albo na, na słono, jak my to nazywamy, z solą, pieprzem, szczypiorkiem i ewentualnie z jakimś jeszcze rzodkiewką. I skąd brałem pierwszą wiedzę? Z internetu. Pierwsze sery i od babci, tak.
I od babci, nie?
Pierwsze sery powstawały, podpuszczki powstawały dzięki, dzięki różnym forom. Poszerzaliśmy ten asortyment też na, na, na zasadzie prób i błędów i królików doświadczalnych, którym była najbliższa rodzina. Patrz, bo zrobiłem ser i było, a daj spokój, tego się jeść nie da, bo to jest spoko, iść w tę stronę.
Potrzebowaliśmy zwiększać ten asortyment, potrzebowaliśmy też pewnej powtarzalności, potrzebowaliśmy się rozwijać, no i stąd właśnie kurs serowarski, który, który musieliśmy zrobić, znaczy bardzo potrzebowaliśmy tego zrobić, żeby, żeby wiedzieć, jak żyje ser, żeby wiedzieć, jak te sery się zachowują, dlaczego one się tak zachowują, ale ze, tak jakby pod kątem naukowym, pod kątem no właśnie tym mikrobiologicznym. Sery wędzone to jest hit tegoroczny.
Tak.
E, naprawdę jest bardzo, bardzo duże zainteresowanie właśnie naszymi wędzonymi roladami, górscypkami, czyli nazwa nawiązująca do oscypka, prawda, ale oscypek jest produktem lokalnym, nazwa jest też strzeżona, więc my mamy górscypki.
Mhm. Strzeżona.
No te właśnie takie nasze podpuszczkowe a la koryciny, też nazwa zastrzeżona, bo to typowy ser z Podlasia.
Mhm.
Mleko prosto z udoju, rannego lub wieczornego, mleko niepasteryzowane, prosto z bańki, tak można powiedzieć. Oczywiście masło, masło klarowane, też robimy na zamówienie, jak klient sobie życzy.
e, śmietana, e, czyli tak jakby szeroko rozumiany nabiał. Klientowi, któremu zależy na jakości, dla takiego klienta nie jest problemem to, e, że musi sobie ten produkt zamówić, że on nie będzie dostępny już teraz natychmiast, że musi na niego poczekać, że musi na niego podjecha- po, po ten produkt podjechać.
Mhm.
E, to naprawdę e, tak jakby okazuje się, że, że ta, ten, ten cały proces <laughs> do momentu, kiedy te klient otrzyma ten ser, nie jest żadnym problemem, jeżeli ten klient wie, po co przyjeżdża.
Świadomość tych klientów to nie jest kwestia, że ten ser i my używamy takich przypraw do niego, takiej podpuszczki, tylko to są klienci, którzy chodzą z nami na pastwisko, bo chcą zobaczyć, jak krowa skubie trawę i jak ona idzie.
Tak.
Czy przychodzą zimą i oglądają, co one też jedzą w oborach, nie?
Ale to są, to są klienci, którzy ja myślę, że nie tylko szukają, to jest też co, coś, co my sobie bardzo cenimy. Oczywiście oni przychodzą po produkt, ale to są klienci, którzy też chcą właśnie zobaczyć te krowy, pobyć tutaj. Często przyjeżdżają na rowerach. Wśród ludzi, którzy do nas trafili, po prostu po produkt, obecnie mamy bardzo wielu przyjaciół, nie? Znajomych, takich bardzo dobrych, którzy jak przyjeżdżają, no to nie da się tak wyjść i piętnaście minut to jest mało, bo to trzeba pogadać, zapytać jeszcze, mhm. dowiedzieć się. To są klienci, którzy często stoją i czekają, aż Mateusz wydoi mleko i nie tak, że z nogi na nogę przestępują, tylko opowiadają, stoją, no spotykamy się regularnie, powiedzmy co tydzień, jak po te, po te produkty przyjeżdżają.
No, tylko przychodzą i opowiadają, nie? Tak. I nieoficjalnie jest taka lista, Gosia ją nazwała do wideł, nie? I tam jest Piotr, Paweł, Przemek, no.
<laughs> No, bo, bo po prostu są ludzie, którzy przyjeżdżają, oni wiedzą, że to, tego nie da się załatwić w pięć minut i nigdy nie będzie tak, że to będzie dla nich czek.
I oni nawet nie chcą, żeby to trwało pięć minut, bo oni przyjeżdżają pogadać, nie?
<laughs> No właśnie, bo oni przyjeżdżają porozmawiać. Nie? Definicji ekologii, ekologizmu jest wiele i każdy może to rozumieć inaczej. Dla nas ekologia, jeżeli chodzi o produkcję,
Z zdrowym podejściem, bez, jakby to powiedzieć, bez ideologii. My nie jesteśmy ideologistami, nie jesteśmy ekoświrami, że tak brzydko powiem, tylko my jesteśmy świadomi, co, co, co chcemy osiągnąć i w związku z roślinami najgłówniejszym z aspektów, które musimy zachować, to jest zdrowa gleba.
tak, duże słowo.
Jak będziemy mieli zdrową glebę, będziemy mieli zdrowe rośliny i zdrowe jedzenie potem, zdrowe plony.
A jeżeli chodzi o zwierzęta, to to jest dbałość o ich dobrostan, ale w takim nierozumieniu ludzkim, bo często to, co nam po ludzku się wydaje dla tych zwierząt dobre, wcale do końca dla nich dobre nie jest, więc to chodzi właśnie o ich dobrostan. Dla nas to jest, my w ten sposób rozumiemy ekologię i to jest tak jakby zgodne z naszymi wartościami. Ekologia wiąże się też z ogromem biurokracji i ogromem dokumentacji, którą trzeba prowadzić i y, Ja na początku myślałam, że to może jest przesada i to jest niekonieczne i to jest nieważne, ale czym dłużej w tym jesteśmy, tym się przekonujemy, że to jest istotne, że to jest ważne, że, że ten porządek w tych dokumentach też musi być, bo to pozwala nam też sobie pewne rzeczy obliczyć, zobaczyć, mhm.
Mhm.
zrewidować, zobaczyć, czy jest proces jakiegoś, jakiegoś rozwoju, czy tego nie ma.
Trzeba się wrócić z produkcją roślinną trzydzieści czterdzieści lat do tyłu.
Tak.
Do technologii, które były lat temu czterdzieści, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt. Dlaczego? No bo wtedy nie było chemii rolnej całej, nie? I nie było jak walczyć z chwastami, z ochroną grzybową, walczono mechanicznie. A okazuje się, że my tego sprzętu do walki mechanicznej nie mamy, bo, bo go nie ma, bo był niepotrzebny przez lat X, a my znowu wracamy do tego. Dodatkowo zbiory dwuetapowe. Teraz już praktycznie nikt o tym nic nie wie.
Ja myślę, że nawet jak już będziemy certyfikowanym gospodarstwem, czego sobie bardzo życzymy, to i tak jeszcze przed nami jest potrzebne mnóstwo, mnóstwo lat nauki.
Mhm.
Wszystko, co jedzą nasze krowy, pochodzi z naszego gospodarstwa. Zawsze staramy się zabezpieczyć to minimum paszowe na początku, dopiero potem planujemy dalsze zasiewy.
Tak.
To też jest właśnie kwestia dbałości o to, żeby to, co one jedzą, było zgodne z wszystkimi normami, żeby tam nie było żadnych zanieczyszczeń. No i przez to docelowo, żeby ten produkt, który my przygotowujemy dla naszego klienta, był najlepszej jakości, był najzdrowszy, był najlepszej jakości, był najświeższy. Wszystko, co przygotowujemy, przygotowujemy stricte pod zamówienie. Klient, który do nas przychodzi, to jest klient, który złożył wcześniej zamówienie, zamówił sobie konkretne produkty i ja dla tego konkretnego klienta je przygotowuję. To jest bardzo nieekonomiczne czasowo, ale daje gwarancję, że ten produkt będzie po prostu dobry. Pracujemy na mleku niepasteryzowanym i to powoduje, że te produkty żyją, że bakterie, które tam są, oczywiście te dobre bakterie pra- pracują i one tak jakby służą naszemu zdrowiu.
Mhm.
Czy te sklepowe żyją? Nie wiem, <laughs> ale nie sprawdzaliśmy, ale polecamy.
Nie sprawdzaliśmy tego. I nie mówimy tu o tym, że zostawiamy ser sklepowy trzy tygodnie w lodówce i zaczyna żyć, ale...
Ale polecamy. Ale polecamy, polecamy, naprawdę polecamy zrobić takie doświadczenie, jak ktoś chce sobie zobaczyć, tą, porównać, zobaczyć tą różnicę, to wziąć butelkę naszego mleka i butelkę mleka sklepowego i obserwować, co się będzie działo z tym mlekiem za trzy dni, za tydzień, za dwa tygodnie, czasem nawet dłużej. I tak samo jest na przykład z masłem, prawda?
Mhm.
Jeżeli masło to, które ręcznie wyrabiam, tak, jak się zachowa drugiego, czy trzeciego, czy czwartego dnia, ono najprawdopodobniej, po pierwsze mam nadzieję, że już go nie będzie, bo będzie zjedzone, ale tak jakby zjełczeje, zepsuje się. A jeżeli zostawiamy produkt sklepowy tydzień na przykład nie w lodówce, to on dalej jest masłem, nie? I jak to jest możliwe, nie? Na jakiej zasadzie?
Mhm.
Nie, nie chcemy w to wnikać, tak jakby my wiemy, co my oferujemy, Klient sam może dokonać wyboru. Żyjemy w takich czasach, że jest ten wybór, prawda? Mhm. Że każdy może podjąć świadomą decyzję i każdy, <laughs> każdy może zdecydować, każdy może zdecydować, jaki produkt wybierze. I to jest, myślę, że bardzo, bardzo cenne, nie? Że, mhm. że nikt do nikogo, do niczego nie zmusza. I my też bardzo sobie to cenimy, nie?
Tak.
Że w tym naszym właśnie małym światku, w naszym światku Góry Sera, możemy robić tak, jak uważamy za stosowne i tak, jak możemy, uważamy za słuszne.
Mhm.